Rowerowy rajd przedszkolaków w Przemęcie na stałe wpisał się w kalendarz imprez organizowanych przez placówkę. Zainteresowanie na starcie piątego już rajdu było ogromne. Rodziców i dzieci wsparły swą obecnością władze gminy Przemęt. Wójt Janusz Frąckowiak i wicewójt Waldemar Kalitka przyjechali rowerami, by wraz z najmłodszymi mieszkańcami Przemętu i ich rodzicami wziąć udział w rajdzie.
Gmina Przemęt słynie z rajdów rowerowych. Od dwa tysiące piątego roku organizowane są rajdy rowerowe i tak można powiedzieć, że każda, każda osoba, która prawie że mieszka w gminie Przemęt, brała udział w jednym z tych rajdów. Są rajdy rowerowe tematyczne, historyczne, jak i też i rajdy dziecięce, rajdy nocne. Dlatego też jak najbardziej jestem za tym, aby takowe uroczystości związane z otwarciem takiego sezonu rowerowego były na terenie gminy Przemęt.
Dyrektor przedszkola Elżbieta Grygiel-Tusz mówi, że rajdy muszą się po prostu odbywać, bo stały się tradycją. Chcą tego rodzice, czekają na nie dzieci.
Startujemy spod przedszkola, jedziemy ścieżkami rowerowymi tutaj gaćką koło przedszkola. Cały czas się skupiamy na ścieżkach rowerowych, żeby to było bezpieczeństwo przede wszystkim. Jedziemy do Perkowa, w Perkowie przedłużamy dalej trasy do Nowej Wsi, zawracamy i w Perkowie za salą wiejską mamy organizowany festyn rodzinny. Święto mamy, święto taty, święto rodziny. Tak żeby wspólnie, aktywnie spędzić czas. No się tak jakoś to fajnie nam wpięło w kalendarz przedszkolny i przedszkolnych imprez i tak nawet wręcz rodzice czasami się dopytują, czy będzie ten rajd, czy nie będzie, bo też to jest mobilizacja dla dzieciaków, żeby się nauczyły jeździć rowerem. Często jest tak, że przed rajdem się uczą, nabywają umiejętności, a te, które nie zdążyły, często się uczą po rajdzie. Także to jest, ma swoje plusy i aktywne spędzanie wspólnie czasu.
Anna Skorupińska wzięła udział w rajdzie wraz z mężem Michałem i siedmioletnim synkiem Mateuszem.
Bardzo nam się podoba, lubimy uczestniczyć we wszystkich rajdach. Jest bardzo miła atmosfera, wszyscy zadowoleni i oby pogoda dopisała.
Dzieci z przedszkola w Przemęcie jechały na dwóch, czterech kółkach lub fotelikach na rowerach rodziców. Nie było żadnych przeszkód, by wziąć udział w tej rodzinnej imprezie. Nawet pogoda okazała się łaskawa dla organizatorów. Mimo ochłodzenia rajd mógł się odbyć. Trasa rajdu dostosowana została do możliwości dzieci. Peleton rozciągnął się na kilka grup. Przy tak dużej liczbie uczestników było to konieczne ze względów bezpieczeństwa.
Jadąc wolniej, można jeszcze lepiej podziwiać krajobraz Przemętu, nad którym majestatycznie góruje pocysterski kościół, świadectwo świetności miejscowości z ponad ośmiusetletnią tradycją. Małe wywrotki to żaden problem, przedszkolaki z Przemętu są zaprawione w rajdach i bardzo dzielne. Wiedzą, że trzeba się pozbierać i jechać dalej. Jeden z najmłodszych uczestników miał nawet pojazd zastępczy. No cóż, spróbujcie pokonać taki dystans, odpychając się tylko nóżkami. Każdy przejechany metr jest sukcesem.